Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Ja wiem, że to dość tęgi ogólnik, ale czasem w życiu zdarzają się nieprzyjemne sytuacje. A to człowiekowi chałupę obrobią, a to mu się spali, innym razem zbrojnie najedzie sąsiednie państwo, a w ogóle na końcu to człowiek i tak zawsze umiera i bardzo często zostawia najbliższych w ciężkiej sytuacji. <laughs> Matko, w ogóle jaki dołujący wstęp. Przepraszam najmocniej, ale powiedziałem to tylko po to, żeby teraz zgrabnie przejść do faktu, że ludzie już dawno zorientowali się, że życie to nieprzewidywalna łajza i na różne ewentualności należy się zabezpieczać. Ja wiem, teraz możecie mi nie wierzyć, ale pod koniec odcinka wydaje mi się, że podobnie jak ja stwierdzicie, że historia ubezpieczeń jest naprawdę ciekawa. Ubezpieczenia na bank istniały już w XX wieku. Przed naszą erą, bo jak już zdążyłem wspomnieć we wstępie, ludzie szybko zczaili się, że życie lubi płatać figle. To też w prawach babilońskich czytamy, że na przykład jeśli jeden wół pobodzie na śmierć drugiego wołu, to właściciele mają się podzielić równowartością zarówno żywego, jak i martwego zwierzaka. Jakieś 300 lat później powstał słynny kodeks Hammurabiego, w którym kwestie ubezpieczeń były już o wiele mocniej rozwinięte. Na przykład karawaniarze musieli solidarnie zrzucać się, żeby pokryć koszty strat, które jeden z nich poniósł na przykład w wyniku ataku rabusiów czy burzy piaskowej. W starożytności dość wartościowym dobrem byli niewolnicy i ich też można było ubezpieczyć, ale nie dla ich dobra, to akurat nie miało aż takiego znaczenia. Właściciele ubezpieczali niewolników na wypadek, gdyby im czmychnęli. I na przykład w starożytnej Grecji za 8 drachm rocznie przedstawiciele Aleksandra Macedońskiego gwarantowali odnalezienie i sprowadzenie z powrotem takiego uciekiniera. No a jakby się nie udało, to oczywiście zwracali rynkową wartość takiego niewolnika.
Piękne czasy!
W starożytnym Rzymie rozwinięto usługi o formie ubezpieczeń, nazwijmy to bardziej socjalne. Na przykład przed ślubem facet musiał w zamian za posag wnoszony przez dziewczynę wpłacić na taką specjalną lokatę trochę kasy, żeby rodzina nie została na lodzie, jak przyjdą ciężkie czasy, ale to wcale nie koniec, bo to właśnie wtedy pojawiły się pierwsze ubezpieczenia mające zagwarantować pieniądze na pochówek. Ludzie wpłacali składki, a jak kopnęli w kalendarz, to ich najbliższym wypłacano zasiłek pogrzebowy. Jednak w starożytności te wszystkie ubezpieczenia to były bardziej umowy zawierane między konkretnymi osobami, a nie usługi świadczone przez firmy. To się zaczęło zmieniać w średniowieczu. We Włoszech powstały firmy ubezpieczające statki śmigające po morzach, a proces spisywania takiej umowy w zasadzie nie bardzo różnił się od dzisiejszego ustalania wysokości AC.
Jak to? Ano, spece z biura ubezpieczeń dokładnie brali pod uwagę, jakie statek ma wymiary, ile ma przebiegu, czy jest odpowiednio zabezpieczony przed atakiem, czy bezwypadkowy, czy kapitan ma duże doświadczenie i na tej podstawie indywidualnie ustalano wysokość składki, a najstarsza umowa tego typu, jaką znamy, pochodzi z 1347 roku.
Ej, no i po zniżkach. Z torbami pójdę.
Z biegiem lat i przy coraz większej wiedzy na temat ludzkiego ciała zaczęto ubezpieczać na życie. Tylko co ma z tym wspólnego coraz większa wiedza na temat ludzkiego ciała? Ano, bo wiedząc, w jakiej ktoś jest formie, gdzie żyje i jak pracuje, z pewnym prawdopodobieństwem można było oszacować, kiedy umrze. I teraz przechodzimy do totalnego komediodramatu, ponieważ pierwsze ubezpieczenia na życie wyglądały bardziej jak zakłady sportowe. Jak to? Otóż początkowo wszystko niby wyglądało jak i dzisiaj. Ludzie wpłacali kasę i dostawali rentę, przy czym jak ktoś umierał, to kasa w puli zostawała i teraz ci pozostali przy życiu mieli jej więcej dla siebie do podziału. I tak do momentu, aż przy życiu pozostała tylko jedna osoba, która zgarniała całą pulę. Po raz pierwszy ta loteria pojawiła się we Francji, ale błyskawicznie podbiła inne państwa. Generalnie już wtedy towarzystwa starały się działać tak, żeby nie zbankrutować ekspresowo. To też na przykład Towarzystwo Ubezpieczeniowe dla Wdów i Sierot w Anglii nie ubezpieczało z marszu każdego, kto chciał. Nie, nie. Potrzebne były badania lekarskie, żeby na ich podstawie stwierdzić, czy ktoś nie jest przypadkiem potwornie chory i za parę dni nie zjedzie do bazy, a przeczuwając zbliżający się koniec, jeszcze rzutem na taśmę chce wyrwać dla najbliższych odszkodowanie.
Oj, coś mnie w klacie rypie, chyba się ubezpieczę.
Bo może formy ubezpieczeń przez lata się zmieniały, ale życie to nadal nieprzewidywalna łajza, na której wybryki warto się zabezpieczyć. Co nie?